Bolesławiec. Ładne miasto w województwie dolnośląskim. Nie byłem w nim kilka miesięcy. W międzyczasie powstało tu coś, czego nie lubię, czyli strefa płatnego postoju. Ale trzeba przyznać, że bardzo prawidłowo oznakowana. I nie taka droga jak w Inowrocławiu. Za pierwsze pół godziny płaci się tylko złotówkę, czyli nawet nie połowę ceny całej godziny. Miasto to, choć mniejsze od Inowrocławia, posiada dworzec autobusowy oraz swój własny P K S. Dworzec ten znajduje się w kompleksie handlowym w centrum miasta. W podobnym, jaki powstał w Inowrocławiu na terenie dawnego dworca autobusowego. Czyli jak widać, jak się chce, to można to połączyć. A teraz creme de la creme lub jak kto woli, wisienka na torcie. W Bolesławcu od prawie czterech lat jest bezpłatna komunikacja miejska. Panie prezydencie Brejza, pan zadzwoni do prezydenta Bolesławca i spyta się, jak to się robi.